Ale widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Brawl Stars. W dzisiejszym odcinku sobie wbijemy Willow na 25 rank. Tak, trochę nam brakuje, ale dzisiaj postanowimy go wbić na niej. Na hokeju, bo wczoraj miałem takiego skilla na niej. A tutaj walka. No to jest właśnie ta hokejowa zadyma. Mam, dobra, trzeba troszeczkę luknąć na mecz. To był ten. Ten czy ten? Ten.
I'm not your bog standard villain.
No to ja oddaliłem tego Mortisa, żeby mi nie przeszkadzał. Wtedy ja robię save clutcha. Znaczy no nie aż tak takiego. Bo oczywiście go musiał zepsuć. I teraz save clutch. No bierze piłkę. Jak kontroluję bazę Astrala, gdzie potem trafiam do nas bramkę. Przez to to był podwójny save clutch. Tutaj Mortis jak zawsze próbował tego samego triku, ale mu nie wyszło.
No i jestem w akcji, później gol. Gdzie potrójna akcja w jednym meczu. No i gościu nawet nie trafił, nie uderzył. A teraz gol, którego nie trafiłem. A ten El Primo to ja nie wiem, co on zrobił. On chciał samobuja trafić. Ale tutaj zrobiłem kolejnego save clutcha, żeby nie doszedł do naszej piłki. Nie pomyślałem trochę, że mogę ją odbić. Ale tutaj już wynik się skończył 2-1 dla nas. Więc tak, my próbujemy wbić ją na 25 rank. Co nam trochę to zajmie, bo mamy teraz na 23 od 480, to jest ranga 25. Uj, uj. Ło! Ach. No niemożliwe. No albo, że nie wbijemy tej Willow. No super, 2-0 w 5 sekund. No i 3-0. No super, no 12 sekund 3-0.
Love tunnel. Only I can hear you scream.
No zobaczymy.
Bad to the bone and ready for my throne.
Ale poszedł.
You had your fun, now it's my time. I will make you beg for mercy. In the creepy love tunnel, only I can hear you scream.
Uj, oj, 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 ale bratek skwasił.
Tears is music to my ears.
Oj, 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 ale bratek skwasił. No nie zdążyłem, no nie mogę. On znowu zrobił to samo co wczoraj. Niepotrzebnie zużyłem na nią dwa ataki. Znaczy to ona miała krążek. Jest nawet dobrze. Już nie wiem sam. Ale widzicie, no ile się to dużo, ale niestety nie wbiję jej dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. I widzimy się w kolejnym.